Trening z ekipą Niemiec. Ostatnia runda.
Doch, bring doch gleich zwei Schläge ihm an. Warum wollen die zweimal links?
Tutaj Józek na ekranie. Brawo, Józek.
Schön hingucken, ruhig, locker, konzentriert.
Tak, brawo, Paulina. Ewa, pokaż klasę. Brawo, Ada.
Ruhig, vorsichtig gehen.
Super dziewczyny. 50% możliwości. Nie pokazujcie za dużo. Pokażemy resztę w ringu. Weszło, Róża. Rewelacja, rewelacja ten prawy był. Tak jest. Szybkie zejście na bok, Róża. Luźno, dziewczyny, pracujemy. Ostatnia runda. Brawo, dziewczyny. Pan Brudnicki się zakrztusił? Co za dużo, to niezdrowo.
Wietnamskie powietrze.
Jak, panie Adrianie?
Gitarka jest.
Super.
Po treningu dziewczyny chodzą jak przecinaki.
Brawo, i tak ma być. Dziewczyny, brawo za trening. Dobra robota. 50% waszych możliwości. Ja widziałem, że jakbym was spuścił z łańcucha, to byście tam poszły jak dziki w kartofle. Brawo, dziewczyny, brawo. Róża, dobrze, że zdjęłaś tamten ochraniacz, było znacznie lepiej. Dokładnie, ja też tak myślałem.
Dziewczyny, od razu wrażenia po...
Super było.
No i tak trzymać.
Bardzo mi się podobał ten trening. Ogólnie.
Super.
Już mi się nie chce spać.
Już się nie chce, brawo Ewa. Paulina, powiedz jedno słowo, bo widziałem tam, jakbym cię spuścił, to by było okej. Myślę, że tam pokazałaś 30%.
No, myślę, że ją rozwalę.
No i tak trzymaj, tak trzymaj. Gołko, jak to?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze z twojej strony, dobrze, dobrze. Agatka, tak jak powiedziałem w pierwszej rundzie. <laughs>
No, rozgrzewka taka, rozgrzewka taka.
No, dobrze, dobrze, dobrze.
I pozdrawiam bardzo serdecznie Anetę Gojko, która mnie wspiera całym sercem i zawsze przy mnie jest, tak.
Tak, brawo, brawo, brawo. Ada?
Ogólnie to super było i też myślę, że ona bez problemu sobie z nią poradzi, jakby coś.
Super. Proszę.
Jestem trochę zmęczona, ale szczęśliwa.
Dobrze, bardzo dobrze. Róża już powiedziała swoje. Agatka, powiedz, jak wrażenie po sparingu?
Bardzo fajnie.
Lekki, no to dobrze.
Dogadałam się z dziewczyną, było luźno, przyjemnie.
Super. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Panie trenerze, co pan?
Ja jestem wręcz w niebo wzięty, ale chcę zrobić jedną rzecz.
Adrianna, jak ręka?
W końcu najwyższy czas, panie trenerze, na gorąco.
Włączam stoper. Koniec zajęć treningowych z kadrą. Myślę, że dziewczyny się pokazały tutaj z dobrej strony. 30% możliwości. Drzemie w nich siła. A w dżemie siła drzemie.
Przepraszam, panie trenerze, chciałem wstrzymać ten piękny wywiad. Czy mogę zająć chwilkę?
Tak, proszę.
Co po południu robią?